Świątecznych potraw, wypieków i ręcznie robionych ozdób choinkowych. Dochód z kaliskiej Wigilii będzie przeznaczony na pomocDlaChorych dzieci. Wszystko można było dziś kupić za co łaska, dlatego to od hojności mieszkańców zależało, jak będą wyglądały dziecięce święta. Była tam Agnieszka Walczak.
Weronika, Małgosia, Kinga, Kacper i Jakub to podopieczni Kaliskiej Fundacji Bread of Life. Cała piątka wymaga kosztownego leczenia i drogiego sprzętu rehabilitacyjnego, na które nie stać rodziców. Dlatego fundacja specjalnie dla małych podopiecznych przygotowała Wigilię Kaliską. W centrum miasta stanęły stragany, na których można kupić ręcznie zrobione ozdoby choinkowe przygotowane przez studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku i podopiecznych warsztatów terapii zajęciowej. Jest też rękodzieło artystyczne, doskonały pomysł na prezent bożonarodzeniowy. Można kupić domowe wypieki i wysłać kartkę do Świętego Mikołaja. Wszystko za symboliczną złotówkę. Zebrane w ten sposób pieniądze zostaną przekazane chorym maluchom. W ubiegłym roku udało zebrać się ponad sześć tysięcy złotych. Organizatorzy liczą, że w tym roku mieszkańcy miasta będą hojniejsi. Dla Teleskopu z Kalisza Agnieszka Walczak.
Roraty.